Cześć robaszki, witam Was wszystkich bardzo pięknie i bardzo cieplutko, kochani, na popołudniowym czytaniu zapowiedzianym, moi drodzy, oczywiście tutaj przede mnie dzisiaj przy naszej porannej kawie, przy kartach dnia. Słuchajcie, zastanawiając się dosyć długo, na co te karty rzucić, słuchajcie, Madzia, jedna tutaj z nas, przypomniała mi, że zaproponowała i faktycznie ja sobie to zapisałam w swoim, słuchajcie, tajemnym kalendarzyku jej propozycję, ale chciała takie karty, żeby sprawdzić, co, o czym Wy myślicie, być może marzycie, albo chcielibyście, ma szansę się teraz wypełnić. Czyli wiecie, o co chodzi. To jest dokładnie to, o czym rozmawiam z Wami bardzo często na temat energii danego dnia, czyli czemu teraz sprzyja energia, co faktycznie za to możecie się zabrać, żeby się to wydarzyło, żeby się spełniło. I moi drodzy, oczywiście nieraz bywa tak, że myślicie na przykład o Zenku, Zenek, chcę z Tobą być, ale niekoniecznie teraz temu sprzyja energia, żeby to po prostu gdzieś popchnąć ten temat do przodu. Ale być może są jakieś inne tematy po Waszej stronie, nie wiem, praca, dom, słuchajcie, dzieci, upiększanie się czy cokolwiek, co faktycznie na ten moment, słuchajcie, mogłoby się świetnie powieść, tak? I to mam na myśli. Na tę okoliczność, moi drodzy, żeby zobaczyć, co teraz mogłoby się Wam w życiu powieść, spełnić, wydarzyć, rzucimy sobie karty. I oczywiście rzucimy sobie całą dwunastkę na stół, zobaczymy, co u każdego znaku zodiaku się wydarzy, moi drodzy. No i krótko mówiąc, będziemy wtedy bardziej wiedzieć, co tutaj teraz może zostać przyciągnięte do Waszego życia, żeby je po prostu lepiej tutaj i piękniej wypełnić. Kochani, zanim przetasujemy sobie karty, zanim sobie zobaczymy wszystkie znaki, tylko nadmieniam, słuchajcie, jutro wyjeżdżamy. Ci z Was, którzy, kochani, gdzieś lubią serię Urbex Paranormal, Skarby moje, jedziemy w tym momencie, słuchajcie, z Mikiem jutro na film pod tytułem dwadzieścia cztery godziny z duchami. dwadzieścia cztery godziny, ponieważ mamy w planie zostać całą noc w danym obiekcie, kochani, który jest nasączony piękną legendą, a mianowicie, słuchajcie, właściciel, który kupił ów zamek, słuchajcie, rzecze i mawia, że w tymże obiekcie ma swojego prywatnego ducha, który zresztą notabene był kiedyś właścicielem tego zamku. Z rozpaczy, ponieważ zakochał się niesamowicie mocno, słuchajcie, w jakiejś pięknej kobiecie, z którą niestety nie mógł być, z rozpaczy, z bólu serca, które tutaj doznał, powiesił się na drzewie, które po dziś dzień przed tym, słuchajcie, zamkiem rośnie. I ów ten nasz, powiedzmy, duszek pojawia się, stuka, puka, manifestuje się w owym zamku. Słuchajcie, właściciel mówi, żyję w, z tym duchem w symbiozie, nie chcę tutaj mu zaszkodzić, pozwalam mu tutaj być, ale nie wiem, czego ode mnie chce.
No to cóż, no to oczywiście magiczna chata, a tak naprawdę na fejsie nawiedzona chata zamierza to sprawdzić. Więc moi drodzy, jeżeli macie ochotę zobaczyć, co ciekawego w drodze do, słuchajcie, u nas się będzie działo, podróżować macie ochotę z nami, chcecie z nami, słuchajcie, spędzić tę noc w tym zamku, zobaczyć, co uda nam się ciekawego zarejestrować, porozkminiać z nami, co tam ciekawego być może jakieś energie będą chciały nam przekazać, to zapraszam, kochani, wszystkich, no w niedługim czasie oczywiście, bo dopiero jutro robimy te nagrania, jutro tam zostajemy na noc. No oczywiście, słuchajcie, wrócimy w piątek, podejrzewam, że tam pewnie też po południu. Przez weekend zmontujemy dla Was ten film i może, kochani, uda się nawet na niedzielę, może na sobotę, no chyba bardziej na niedzielę. Słuchajcie, zdążyć to wszystko pomontować, no i wrzucić Wam po prostu na weekend, słuchajcie, do kawy albo do kolacyjki dobrej. Do kolacyjki będzie lepiej, bo to będzie fajny nastrój, wiecie, ciemno już. Słuchajcie, no nasz film, tak? Także mam tutaj, no zaproszenie po prostu daję Wam dla wszystkich tych, którzy takie klimaty po prostu lubią. Dobra, a tymczasem, a tymczasem karty się posypały, moi drodzy. Nerwowe są, mówią, Magda, za dużo pierdzielisz już po prostu, kładź te karty. <laughs> Dobra, lecimy i sprawdźmy, co może teraz się wydarzyć w Waszym życiu, co możecie teraz w swoim życiu zmanifestować, co dobrego teraz do Was idzie, jakie Wasze życzenie, marzenie, założenie ma szansę się teraz spełnić. Dobra, jakie marzenie, wydarzenie, rzecz może teraz spełnić się u każdego znaku zodiaku? Jakie wydarzenie, marzenie ma szansę teraz spełnić się u każdego znaku zodiaku? No to, kochani, sprawdzamy. Karty są przetasowane i, kochani, lecimy, startujemy. Co się teraz może spełnić u baranka? Jaką ma tutaj szansę? Słuchajcie, powiem w ten sposób. Wyjście z jakiegoś toksycznego układu, z toksycznej sytuacji, sytuacji waszego toksycznego podejścia do czegoś, bo moi drodzy, oczywiście wy możecie być na przykład w toksycznej relacji, możecie być w toksycznym miejscu, możecie być w sytuacji, w której nie wiecie, co zrobić, macie wrażenie, że ktoś wam po prostu, nie wiem, wiecie, podcina skrzydła, wiąże wam ręce, nogi, trzyma was siłą, jesteście w jakiejś niekomfortowej pozycji. Ale również, kochani, karta dla Was tutaj wylosowana może też obrazować sytuację, że Wy w takim stanie psychicznym się znajdujecie. Czyli w takiej, słuchajcie, mm, ostrej, powiedziałabym, sytuacji znerwicowania, jakiejś sytuacji, w której, słuchajcie, no na pewno nie funkcjonujecie do końca poprawnie. Gdzieś tutaj do tej pory być może nie potrafiłyście wyjść z tego, tak? Nie wiedzieliście, co zrobić. Bardzo często takie emocje Was nawiedzały.
Psychika wasza, słuchajcie, no była w takim, powiedziałabym, dysbalansie, nazwałabym to może w taki sposób. Być może, moi drodzy, nawet um, miałyście po prostu poczucie rozsypania totalnego w jakimś zakresie, ale albo lęku, niepokoju z różnych, kochani, względów, obsesji, obłędu również na czyimś punkcie, z jakichś, powiedziałabym, też używek różnego typu, bo być może nie radziliście sobie z czymś i były na przykład baranki, które tam gdzieś sobie, wiecie, albo popijały, albo gdzieś szukały, słuchajcie, ukojenia w innych jakichś tam, powiedzmy, środkach. To bynajmniej, kochani, z takiego, takiego no, sytuacji nieszczęścia, niepokojów, lęków, toksyczności, obłędów tutaj, czy czegoś takiego, nerwowości dużej, macie szansę teraz wyjść. Czyli jest tutaj jakby taka opcja wyjdź z tego, wyjdź z tego. Teraz energia, jeżeli ty się za to zabierzesz i ty powiesz dosyć, koniec, basta, energia wam w tym pomoże i faktycznie baranki mają szansę z tego wybrnąć. No dobrze, no to jakie założenia, marzenia ma szansę spełnić teraz byk? I zobaczymy, co my mamy szansę spełnić. Co się nam spełni? Praca! Słuchajcie, powiem Wam tak, jeżeli ktoś z Was narzekał na brak zajęć, nie miał pracy, chciał jakiegoś zajęcia, to tak owo takie zajęcie, praca, moi drodzy, jak najbardziej przychodzi. <laughs> Powiem Wam tak, ja na roboty nie narzekam, mam jej po prostu po sufit. Faktycznie, słuchajcie, i tutaj od strony zawodowej, jak i od strony ezoterycznej, kochani, jestem mocno zajętą osobą, słuchajcie, wręcz powiedziałabym sypiającą tylko po cztery pięć godzin, słuchajcie, w nocy i po prostu nie więcej, ale gdzieś tutaj szykuje się praca, czyli słuchajcie, więcej zajęć, więcej rozwoju, no co za tym idzie oczywiście, jeżeli się jesteśmy skupieni nad czymś, zajmujemy się to czymś, mamy zlecenia, mamy jakąś pracę zawodową, no to oczywiście super, tak, no bo za tym też idzie oczywiście to, że o takie zajęcia nie musimy się, moi drodzy, martwić, no bo za tym też idzie oczywiście wasze własne utrzymanie, dochody i tego typu historie. Ale moi drodzy, praca tutaj też mi się zobrazowała pod innym względem. Słuchajcie, być może są takie byki, które myślą o tym, no niech się w końcu Zenek za to zabierze, niech zacznie pracować, niech mi pokaże, że jemu na przykład na mnie zależy. No to słuchajcie tutaj, bo tutaj nawet, słuchajcie, zobrazował się facet na karcie. Nie wiem, czy to będzie widoczne, ale mam nadzieję. Słuchajcie, może jakaś osoba w waszym otoczeniu zabiera się za pracę. Bo słuchajcie, to nie jest sytuacja, że ja pytam się kart, co teraz będzie, tylko pytam się, co się może tutaj w waszym kierunku wydarzyć, co wy możecie spełnić w swoim życiu, żeby poczuć się lepiej. No to właśnie ta praca i to wszystko inne, ale również to, kochani, że ktoś się wreszcie czymś zajmie. Tak, że to nie będzie taka sytuacja, że ktoś sobie siedział, skupiał się, słuchajcie, cholera wie na czym, ale załóżmy nie robił czegoś w waszym kierunku, no to teraz karty pokazują, że zacznie się coś dziać. Ktoś zabierze się za pracę. Wy, albo wy wspólnie razem, albo ktoś w waszym otoczeniu. No ktoś tutaj dołoży starań, żeby coś popchnąć do przodu.
No w sumie jak to tak powiedziałam, to fajnie, nie? Czy nie? Okej, co do bliźniąt tutaj zmierza, to znaczy co, jakie marzenie mają, mogą teraz spełnić bliźnięta? Jakie marzenie mogą spełnić bliźnięta? Yy, słuchajcie, rozbudzić, nie, rozpalić ogień mogą, słuchajcie. Nie wiem gdzie, w kominku. <laughs> Oczywiście, słuchajcie, czy tam ewentualnie możecie rozpalić świeczkę i puścić dobrą intencję, jak najbardziej tak, ale słuchajcie, oczywiście ponadto y, możecie, kochani, naprawdę rozpalić ogień, nabrać pasji do czegoś, y, jakąś pasję, którą macie w życiu, co chcielibyście rozwijać w tym momencie, żeby tutaj Wam się to powiodło. Również bliźnięta, na to jest dobry czas. Takie życzenie, marzenie może Wam się spełnić, bo tutaj my faktycznie, kochani, macie do czegoś może pasję, ogień, zapał, plany. I jeżeli Wy teraz to wdrożycie, to faktycznie, kochani, pięknie ten ogień Wam się rozdmucha. Czemu o tym mówię? Bo my tutaj zaczynamy palić to ognisko i faktycznie, kochani, rozpalimy. Będzie to docenione, będzie to zauważone, będzie to, kochani, popchnięte do przodu, tak? Z całą pewnością tutaj gdzieś energetyka będzie Was w tym bardzo mocno sprzyjała. Więc, moi drodzy, wszystko, począwszy od rozpalenia ogniska w związku, począwszy od tego, czy ten romans będzie trwał, czy ten związek będzie trwał, czy będzie więcej bliskości, namiętności, czy też tudzież będziecie mogli realizować swoje plany, które już być może co niektóre bliźnięta mają w swoich pięknych głowach, to moi drodzy, działać, robić, bo energia faktycznie będzie Was wspomagała w tym. I Wy ten ogień rozdmuchacie, czyli z, powiedzmy z zapałki, z krzesiwa, pójdzie iskra, która faktycznie, moi drodzy, da Wam potężny, piękny ogień. Działajcie. Dobra. Jakie marzenie ma szansę spędzić, spełnić yy, rak? Co u raka? Tadam! Toast! Świętowanie. Słuchajcie, no tutaj mam laskę, która w ogóle sobie, wiecie, przyszła i sobie zdmuchuje świeczki na torcie. No nie chcę powiedzieć, że sobie kupicie torta i sobie świeczki zdmuchniecie. <laughs> No bo to by było głupie, ale słuchajcie, to jest na pewno jakieś cieszenie się z czegoś, tak? Jakieś radowanie. Mam wrażenie, moi drodzy, że jakaś pewna sprawa, nad której, nad której Wam bardzo mocno zależy, u każdego z Was może to być zupełnie coś innego. Słuchajcie, będzie powód do świętowania, bo coś pójdzie z korzyścią dla Was. Co to może być? Nie wiem. Ale będzie to powód do tego, żeby powiedzieć, dobra, zajebiście, to teraz się po prostu urżniemy na maksa. Nie wiem, słuchajcie, chodź tam, pójdziemy sobie poświętować na tą okoliczność, że sprawa potoczyła się po prostu dobrze, tak? Więc mamy powód do świętowania. Słuchajcie, u co niektórych raków mogą się tutaj również pokazać, jeżeli ktoś z Was chce, żeby Zenek Wam się oświadczył, żeby Zenek się bardziej zaangażował w związek, czy też oczywiście Katarzyna wobec pięknych panów raków, to się może wydarzyć, bo karta ta pokazuje bardzo często, to znaczy, no to jest w ogóle karta, słuchajcie, oświadczyn, zaręczyn, zaślubin, wesel, i tego typu historii. Wspólnego zamieszkania, budowania wspólnego życia. Więc od strony związku takie rzeczy, jeżeli ktoś z Was marzy o tym, żeby Zenek pierdyknął na kolana przed Wami, może pierdyknąć i powiedzieć: tak, Kaśka, ja chcę z Tobą żyć, ja chcę z Tobą mieszkać, ja chcę z Tobą ślubu, na przykład. U wszystkich pozostałych jest tutaj powód do świętowania, do cieszenia się, bo coś może pójść po Waszej myśli. Jakie marzenie ma, może teraz spełnić lew? Marzenie lwa. Jakie? Co się może spełnić? Słuchajcie, możecie bardziej się rozwijać, możecie tutaj um, zadbać o sprawy finansowe, zawodowe, e, możecie również bardziej się ustabilizować, możecie stworzyć e, takie podwaliny pod bardzo poważną relację, poważny związek, w którym być może, kochani, stwierdzicie, czas wreszcie na kolejny krok, czas wreszcie wspólnie zamieszkać, czas tutaj wreszcie się zdeklarować, co dalej z nami będzie i tutaj faktycznie gdzieś w drodze takich, powiedzmy, rozmów z waszym partnerem, partnerką, być może nie taką stałą, możecie dojść do wniosku, tak, no to faktycznie zróbmy jakiś ruch konkretny, zamieszkajmy razem, bądźmy razem, stwórzmy coś razem, zaplanujmy również coś razem. Macie szansę, słuchajcie, na dobrą pracę, macie szansę na dobre zarobki, macie szansę na to, żeby zacząć coś planować, może jakiś większy zakup, jakaś większa inwestycja, więc wszyscy z, ci z Was, którzy mówią, o kurde, wiesz co Magda, ja bym tam myślała o tym, żeby pracę zmienić, żeby otworzyć własną działalność, myślę o tym, żeby w ogóle się przeprowadzić, myślę o tym, żeby kupić mieszkanie, dom. Jest na to dobry bardzo na to czas. Jak najbardziej tak, słuchajcie, bo tutaj widać, że wszystko od strony zawodowo-finansowej, planowej i poważności relacji tutaj w tej karcie Wam się pokazuje. Dobra, jakie marzenie ma szansę spełnić panna? Jakie? Słuchajcie, domknąć karmę. Bardzo dobrze. Panny, Ewa, jeżeli to słuchasz, domykaj karmę. Słuchajcie, tak, domykanie spraw karmicznych, domykanie już jakiegoś tematu, jakiejś relacji, jakichś planów, coś możecie, kochani, faktycznie domknąć i rozpocząć coś na nowo. To jest, słuchajcie, naprawdę bardzo ważna karta, dlatego ona, dlatego że ona po prostu pokazuje, że jeżeli są panny, które od dłuższego czasu czekały za czymś, bądź robiły coś przy czymś i chciałyby już wybrnąć z czegoś i otworzyć się na nowe wody, albo też tudzież już nie wracać do pewnych tematów, albo wlokły się jakieś sprawy karmiczne, takie mocno obciążeniowe dla Was, to jak najbardziej karta wskazuje na to, że jesteście już na mecie. Tak, że to jest tylko dosłownie chwila, żeby tutaj jakby domknąć wszystkie sprawy, zakończyć wszelkie karmy, a słuchajcie, jakby nie wiem, no podopinać pewne tematy, żeby można było się otworzyć na coś nowego. U co niektórych wręcz to, co możecie sobie teraz spełnić, to jest to, że jakieś nowe Być może rzeczy, które chcecie w swoim życiu robić, otworzyć się na nowe możliwości, wyjechać gdzieś, przeprowadzić się, wyjechać w jakąś podróż, możecie jak najbardziej, kochani, to robić. Aczkolwiek ja to troszeczkę tak widzę, jakby takie wychodzenie z kół karmicznych, kończenie karm, jakiegoś cięższego okresu być może w życiu, albo sytuacji, której nie mogliście przeskoczyć, to teraz możecie, kochani, gdzieś to przeskoczyć, bo jesteście dosłownie na mecie i odważnie przechodźcie na drugą stronę. Waga. Jakie marzenie możecie teraz spełnić? Jakie marzenie? Podjąć kluczową decyzję, pójść po rozum do głowy. Drogie wagi, co by to dla Was nie oznaczało i tutaj oczywiście o czym by to, o co by tutaj nie chodziło, ja bym powiedziała tak, możecie być mądre. I wiecie co? Mam w swoim otoczeniu pewną osobę, której nieraz powtarzam tylko jedno. Proszę Cię, bądź mądry. Tak? Wiecie, o co mi chodzi. Bo tutaj wystarczy, kochani, naprawdę mieć głowę na karku, klarownie przyglądać się pewnej sytuacji, wyciągać pewne wnioski i mądrze to oceniać. Słuchajcie, i przede wszystkim podejmować decyzje, nie bać się podjęcia tych decyzji. Słuchajcie, macie króla stratega, osobę, która ma głowę na karku. Przede wszystkim tutaj nawet, słuchajcie, w tym królu, który tutaj jest, nie wiem, czy to będzie widoczne, bo te karty są czarno-białe, słuchajcie. Widzicie takie światło na górze jego głowy? Czakra korony. Czakra korony tutaj, kochani, nasze piękne główeczki, czyli nasze rozumy są tutaj mocno oświecone. Ja bym powiedziała, że nawet energia może teraz temu sprzyjać, że pewna wiedza może do Was docierać, ale słuchajcie, ona nie dociera po to, żeby waga mówi aha, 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 dobra, to idźmy na lody. <laughs> To nie. Ta wiedza dociera do Was po to, żeby Wam otworzyć oczy. A po co Wam otwiera oczy? Po to, żebyście, kochani, byli mądrzy i żebyście nie bali się podejmować decyzji, żebyście nie dali się wyrolować, żebyście nie byli po prostu, za przeproszeniem teraz mówię, głupi, albo żeby ktoś Was ogłupiał, tylko żebyście, kochani, konkretnie i stabilnie wiedzieli, czego Wy w życiu chcecie i nie bali się tego wprowadzać w życie. E, więc macie szansę podjąć kluczową decyzję w Waszym życiu, otworzyć szeroko oczy i naprawdę być mądrymi ludźmi. Jakie marzenie ma szansę spełnić Skorpion? Skorpion ma szansę podjąć decyzję w wyborze drogi. Skorpion się zastanawia nad czymś, nie wiem nad czym, ale widać tutaj, że wybieracie jakiś kierunek, no to teraz co robimy, jak robimy, nie wiem, o co tutaj może chodzić, ale karta wskazuje na to, że masz szansę wybrać dobrą drogę, masz szansę o czymś zadecydować i dokonać po prostu jakiegoś, jakiejś decyzyjności, jakiegoś wyboru, tak? Więc tutaj skorpiony, słuchajcie, no tutaj nawet nie mam co dodać, co ująć. Po prostu będziecie mogli wreszcie podjąć decyzję i mam takie poczucie, bo może, może Wy teraz nawet wiecie, o czym ja mówię, ale będziecie wreszcie mogły ten ruch wykonać, bo większość z Was może stać na rozdrożu, niby czegoś chcieć, niby wiedzieć, czego chce, ale nie robić ruchów w tym kroku, albo są jeszcze jakieś przeciwwskazania do tego. To mam takie wrażenie, że one jakby się spłycą, zmniejszą i już tutaj skorpion będzie mógł wejść na tą ścieżkę, którą sobie upatrzy, którą chce, <coughs> przepraszam, którą wybierze i faktycznie tutaj gdzieś już podążać tą właściwą oczywiście drogą. Strzelec. Jakie marzenie macie szansę spełnić? Wyjść z biedy, wyjść z braku czegoś. Słuchajcie, jeżeli są takie strzelce, którym brakuje kasy, brakuje pracy, to tak jeszcze tak od tej sfery za, jakby zacznę, no to macie szansę wyjść z tej biedy. Może Wam się spełnić marzenie takie, że wyjdziecie z biedy i nie będziecie już narzekać na brak pracy albo na brak kasy. Tutaj jakby do Was idą, takie powiedziałabym, być może jeżeli są teraz jakieś chude miesiące, lata, to z tego chudego okresu, <laughs> takiego powiedziałabym niskopłatnego, czy też pozbawionego Was jakiejś perspektywy życiowej, takiej wiecie, stabilizacji, wyjdziecie i ten proces biedy się już kończy. Ale moi drodzy, ta karta nie tylko sprawy zawodowe i oczywiście finansowe nam tutaj obrazuje, ona generalnie też pokazuje taki, taką niemoc Waszą, bo Wy czegoś nie macie w życiu. Strzelce, dajcie mi znać, bo ja Wam powiem, co ja nie robię czytań, to powiem Was, że przy Was ja ciągle mam taką opcję. Strzelcowi jest źle, strzelec myśli, żeby coś zrobić, strzelec raz robi, raz nie robi, raz robi, raz nie robi i tak w kółko Macieju. Ale też dojrzewa do tego, że faktycznie ile można jeszcze lat marnować, nie mając nic. I słuchajcie, ta karta, która tutaj nam się pokazuje, ona po prostu pokazuje, że gdzieś w Waszym życiu są jakieś braki. Jeżeli są zawodowo-finansowe, no to okej, to tutaj się powinno polepszyć, ale może są to też jakieś braki inne. Na przykład tak, nie mam miłości, nie mam bliskości, nie mam powiązania ze swoim facetem, nie czuję, żeby to szło dobrze, czuję, że tutaj jest brak i nic tutaj z tego się nie ukleci, chleba z tego nie będzie. Daję przykłady oczywiście. Czuję, że większość z Was może robić dobrą minę do złej gry, a mianowicie mogą być strzelce, które zewnętrznie nie będą tego po sobie pokazywały, ale wewnętrznie czują po prostu pustkę. Po cholerę mi to wszystko, skoro ja nic z tego nie mam. Tak? No i gdzieś tutaj teraz ten czas się, kochani, dla Was kończy. Zastanawiam się tutaj gdzieś pobocznie, bo tutaj w tle jest jakaś osoba, która gdzieś jakby tylko czeka za Waszą decyzją. Nie wiem, czy ja to mówię do jednego strzelca, a może do kilku, ale gdzieś tutaj tak jakby pobocznie jest ktoś, kto chce Was z tego, z tego takiego Rynsztoku wyciągnąć. Wiecie co? Ja to nawet nazwę rynsztokiem, bo wy tutaj jesteście fizycznie na ulicy, w takim biedzie, w zapomnieniu, słuchajcie, bez ciepła, bez niczego i ktoś go, was z tego rynsztoka chce nawet wyciągnąć, tak? Jest tutaj jakby taka osoba, być może nawet więcej niż jedna, które tutaj jakby dają wam y, taką opcję, po co ty tutaj w ogóle siedzisz? Chodź, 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 ja cię z tego wyciągnę, to nie ma sensu, nie marnuj życia. Więc ten okres biedy może się dla Was skończyć. Oczywiście o ile będziecie chciały to zrobić, no bo to jest oczywiście Wasza decyzja, ale zmierzają czasy, w których jeżeli mądrze do tego podejdziecie, możecie z tej biedy wyjść. Koziorożec. Jakie marzenie ma, może spełnić? U koziorożca, moi drodzy, to co możecie spełnić, to mm, odkryć tajemnicę, odkryć rebusa. <laughs> Dobra, ale coś, co jest w tej chwili dla Was nieosiągalne albo też tudzież zakryte, czegoś nie wiecie, nie widzicie, e, macie szansę to odkryć. Jakaś prawda może wyjść na jaw. Nie wiem w jakim zakresie, ale macie szansę dowiedzieć się czegoś, o czym teraz nie wiecie. E, intuicyjnie, e, powie-, znaczy może dru-, druga, druga rzecz, nie tyle, że intuicyjnie, tylko również to, co może Wam się tutaj, to, co możecie spełnić, to również, moi drodzy, to, że intuicja będzie Wam teraz naprawdę bardzo dobrze podpowiadała, bo to jest również karta głębokiej intuicji, słuchajcie, duchowego przebudzenia. Być może co niektóre, słuchajcie, koziorożce będą się również duchowo przebudzać. Słowo klucz w ezoteryce, przebudzenie, patrzenie szerzej na wiele kwestii. Być może to właśnie u Was teraz nastąpi, że Wy teraz nagle, nie wiem, obudzicie się któregoś dnia i powiecie, ja pierdzielę, że ja tego wcześniej nie widziałam, nie dostrzegałam, nie czułam, tak? Więc całkiem możliwe, że to jest duchowe przebudzenie, ale również to, że gdzieś Wasze sny, wizje i intuicja teraz po prostu będą pracowały pełną parą i będą pracowały tak, że to nie będą tylko fikcyjne obrazy, ale takie, które faktycznie mają jakieś uzasadnienie. Zwróćcie na to uwagę. I tak jak powiedziałam, prawda może wyjść na jaw. Coś, co jest w ukryciu, może teraz się Wam pokazać. Tak? Yy, wodnik. Jakie marzenie ma? Może teraz spełnić wodnik? Jakie marzenie może spełnić? Yy, słuchajcie, to co możecie sobie teraz spełnić, to to, że ruszycie wreszcie z czymś do przodu. Yy, pojawi się nowy cel, nowa praca, nowe zlecenie, nie wiem co. Coś na horyzoncie, coś, co Wy teraz macie w głowach. Magda, ja tam mam plan, ja mam marzenie. Czy to się spełni? Tak.
Tutaj pokazują się sytuacje, że będziecie mogli podążać za tym, co teraz wodniki mają w głowie. To, co wodnik ma teraz w głowie, czy to będzie podążanie za Zenkiem, za Kasią, czy to będzie podążanie za nową pracą, za zleceniem, e, słuchajcie, nie wiem, za planowaniem czegoś, to tak, tutaj się pojawia energia, która będzie pchała Was w tym kierunku do przodu, tak? Więc tutaj jakby to bardzo mocno nadmieniam. Samotne wodniki, tutaj dodam, bo to się pokazało, w waszym kierunku, tutaj na Waszej drodze może pojawić się jakaś nowa osoba u singli, która faktycznie w Waszym kierunku będzie bardzo mocno lgnęła. Może to początkowo być kwestia romansowania, flirtowania, bo nie widzę tutaj w kartach takiej, wiecie, przychodzi facet, kocham Cię na zabój, ślub. Nie, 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 nie. To tak jakby bardziej zacznie się od takiego flirtu, romansowania czegoś tam, ale ktoś przybywa do wodnika, więc single możecie na to zwrócić uwagę. Wszystkie pozostałe osoby, tak jak powiedziałam, to co macie teraz w głowie, to co jest waszym celem, to co chcecie teraz osiągnąć, mieć, energia będzie was pchała w tym kierunku i faktycznie będziecie mogły to zrealizować. Fajnie, nie? No dobrze, a co u ryby? Jakie marzenie ma szansę spełnić ryba? Wyjść z negatywnego myślenia. I bardzo dobrze. Słuchajcie, jak ja widzę nieraz co niektóre znaki, niekoniecznie ryby oczywiście, które gdzieś, słuchajcie, tkwią w czarnowictwie. Na pewno się nie uda, na pewno będzie źle, na pewno będzie tragedia. Albo ja nic nie mogę zrobić, co ja mogę zrobić, nie czuję się doskonały, niedoskonała, jestem koślawy, czy tam jakaś. I takie ulikanie, wiecie o co chodzi? To ja po prostu mówię, boż, widzisz, a nie grzmisz. Macie okazję teraz, moi drodzy, z takiego pesymizmu powychodzić. Jeżeli utknęliście w czymś niekomfortowym dla Was, bo ta karta też oczywiście to jest taki, wiecie, mętlik myślowy, czarnowictwo to jedno, ale mogą też być, słuchajcie, takie ryby, które utknęły w czymś niewygodnym, tak? Czyli tu są jakieś przeszkody, jakieś trudności, czegoś faktycznie nie można zrobić. Wy już nie widzicie optymistycznego wyjścia z czegoś, no to teraz z tych kłopotów, problemów, przeszkód, trudności powychodzicie, a wasze umysły się rozjaśnią i będziecie potrafiły znaleźć rozwiązanie, żeby się nie ograniczać w czymś, tylko żeby powiedzieć, dobra, wychodzimy na imprezę, <laughs> czy tam na cokolwiek innego. Ale wyjście z klatki, wyjście z pułapki, wyjście z czarnowictwa, to się, kochani, u Was tutaj pokazało. No dobra, słoneczka, no to co? No to machnęliśmy, słuchajcie, całą dwunasteczkę. Dajcie znać oczywiście, jak czujecie te karty, bo będę tutaj bardzo ciekawa, kochani, jak się odnosicie do tych Waszych planów, marzeń, jakichś tam powiedzmy innych historii. No i co? No to będziemy się widzieć Jutro jest czwartek? Tak, będziemy się, kochani, jutro widzieć na karcie dnia, nad której muszę się zastanowić, moi drodzy, co my zrobimy z weekendówką, dlatego że jeżeli ma... Wiecie co? Ja Wam w piątek zrobię z rana kartę dnia. Czy Boże, co ja gadam? Chwila, moment. Co dzisiaj jest? Środa, tak. W czwartek, kochani, mnie nie będzie... Znaczy tak, w czwartek rano wyjadę, więc ja w czwartek Wam zrobię kartę dnia. W piątek, z uwagi na to, że będę na wyjeździe, to nie wiem, co mam zrobić, kochani, bo no z samochodu nie będę robić Wam karty dnia, bo cholera, potem to opublikować, to będzie lipa. No chyba, że jak wrócę w piątek, to zrobimy sobie, kochani, po prostu weekendóweczkę. Weekendóweczkę. No i tyle, nie? Tak sobie myślę, słuchajcie, jak macie jakiś tam inny pomysł, no to podrzućcie mi, bo ja na chwilę obecną nie mam głowy do tego, a nie chcę tutaj przedłużać tego nagrania w nieskończoność. W każdym bądź razie mm, widzimy się na pewno jutro na karcie dnia. To jest, słuchajcie, niezbity fakt, że tak właśnie będzie. A w piątek najwyżej weekendówka wejdzie, ale nie z rana, tylko wejdzie sobie, kochani, na przykład z wieczora. Dobrze słońca, buziaki, trzymajcie się, pa!